Cześć wszystkim. Jak widać za nami byliśmy przed chwilą na premierze Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy i chcemy się z wami podzielić naszymi przemyśleniami, opiniami i zrobić taką krótką, może nie krótką, mam nadzieję, że krótką, bo jest późno, recenzję. Bez spoilerów. Ja jestem Krzysiek, to jest Tomek, to jest Michał Welwiesiek.
Witam.
Kurno, bo na pewno pierwszy to będzie, jakie były oczekiwania na, wasze na początku tego.
Ja miałem nadzieję, że to będzie dobry film, ale też spodziewałem się tego, że po zmianie jakby reż, reż, reżysera, <laughs> po zmianie reżysera, zmianie właściciela, yy, może się to wszystko zepsuć po prostu.
<laughs>
No, ale jestem pozytywnie zaskoczony.
jedenaście na dziesięć.
<laughs> Kurczę.
Takie dobre. Duże nawiązanie do yy, starej sagi, co jest już ogromnym plusem. Ja mówiłem wam w tym, jeszcze na sali kinowej, yy, te pojazdy jak wyglądały, to wszystko takie podrapane, porysowane, takie widać, że, że fajne, fajnie zrobione, dopracowane.
O, ale zarąbiste to było, ta, ta sceneria pustynna.
No wyszło, wyszło.
Efekt lotu Sokoła Millennium, kiedy widać było, że nawet to głupie, takie te pasy tego przecinającego powietrza, to było po prostu, no
Mm.
No w sumie,
brak mi słów.
<laughs> Czy ja wiem, ale
wiesz co robię? Ja myślałem, ja, no ja usłyszałem, że robi Disney, że w ogóle to będzie bez Lucasa, jak, sobie, jak zobaczyłem te wszystkie jakieś bezstronne roboty, jakieś, ja myślałem, Boże, to może być taka bajka, ale kurde, ja się nie spodziewałem takiego dobrego filmu. Ja się nie spodziewałem takiego dobrego filmu.
Kulka.
najlepsze były te emocje. Czy wy też to czuliście na początku, jak zaczynał się film?
No.
Jak muzyka wystartowała, napisy.
Ja już to czuję. Wystarczyło napisy.
Mm.
Napisy. Ja czekałem na te napisy.
Ja już tam byłem, ja już byłem gotowy.
<laughs> My body is ready.
<laughs>
<laughs>
Jeżeli chodzi o to całą, całe te wszystkie reklamy, tą kampanię reklamowe, chyba każdy z nas myślał, że to jest takie rozdmuchane, a później będzie takie, że takie, że najle- najlepsze sceny do zwiastunów i tak dalej, wszystko, cała pompa, pompa, a to się okazuje, że w zwiastunach był pokazany taki mały ułamek i tak
No bo najlepsze było to wszystko.
No.
naprawdę nic nie było pokazane w zwiastunach.
Film,
Po obejrzeniu filmu okazało się,
Bo jeszcze
film jest
że jest
właśnie,
niesamowity.
boom!
Tak.
co chodzi o reklamy, to jeszcze pamiętam, że no kurde, to był taki film, że jakbyś ty kurde żył, że jakby cię matka trzymała cały ten czas w piwnicy, nagle byś wyszedł jak Gollum i zobaczyłbyś, wyszedłbyś, to byś wiedział o Star Warsach, bo no kurde, wszędzie tego było, no kurde, można było sobie ustawić to przecież na goglach, jakieś kurde, że na Gmailu ci pokazywało, no, na YouTubie
Miałem, mam, mam.
<laughs> Miecz świetlny.
ci pokazywało, na fejsie mogłeś sobie ustawić jakiś głupi miecz, wszędzie to było, a Też zazwyczaj jest tak w tych nowych filmach, że jak jest dobry film, zapowiada się dobry film, tylko najlepsze motywy są pokazane w zapowiedziach, a cały film jest chuj.
Mam.
A tutaj było tak, że kurde, no pokazali mało, bo nie chcieli zdradzić, ale film był dobry, kurde.
Właśnie y, zwiastuny mogą być mylne, bo ja y, inaczej to zinterpretowałem wcześniej. Ale nie będę tutaj spoilerował.
No ale a propos właśnie, no a propos zwiastunu, to nie wiem, czy ten zwiastun ktoś podrobił, co go analizowali, a ten zwiastun kłamał.
<laughs> Właśnie.
Nie było.
Mus- musimy to sprawdzić.
Yy, starzy aktorzy w nowym filmie, czy na plus, czy na minus.
Definitywnie na plus.
Tylko i wyłącznie na...
Na plus.
Udział poprzedniej ekipy, przynajmniej części ze starych Gwiezdnych Wojen, to jest po prostu podnosi film o kilka poziomów i yy, tak.
Niewątpliwy plus, tak. Dają duszę temu filmowi, te postacie.
A nawet ten, ten kurde mi się fajnie zrobiło, jak zobaczyłem tego kosmitę, co z Lando Calrissianem kurde latał Sokołem Millennium w szóstej części, yy, żeby rozwalić Gwiazdę Śmierci.
No, <laughs> jak, jak... To są starsze ogólnie, no, jakby osoby, ale dobrze, dobrze odzwierciedlili je.
Dobrze, dobrze.
Bo bez nich ja się trochę bałem, że... Bo bez nich to by mogło być, że to po prostu będzie, nie wiem, kolejny film w uniwersum Star Wars, to nie będą Star Warsy.
Tak.
Bo gdyby oni dali to, gdyby oni dali to samo, co zrobili tutaj, czyli tylko nowych złych i tak dalej, i tak dalej, ale bez tych nowych, bez tych starych postaci z tych wcześniejszych filmów, to ten film by inaczej wyglądał, bo to się by w ogóle zdawało, że to jest to wszystko.
Tak, nie miałby tej duszy.
Bo mnie bolało...
Ale humor był zachowany. Bo właśnie dobre było to, że to nie jest taki typowy jakiś głupi humor, taki specjalny, że tylko
Kurde, jaki, no jaki tam...
Specjalnie dla, odnośnie do tego filmu, tak.
pojedyncze, tylko pojedyncze postacie jakieś yy, wykazują jakiś, powiedzmy, humor, a yy, reszta ma, powiedzmy, taki charakter podniosły nawet bardziej.
Tak. Mhm.
Mi się to podobało.
Mhm.
Zakończ.
Znaczy, bo dobry, no kurde, jak ja, jak ja zobaczyłem motyw z tą okejką, to ja myślałem, że jebnę.
<laughs> To było
<laughs> Ten motyw z
Nie.
mega.
To był najlepszy po prostu moment w
okejką. Boże, ale tego się nie spodziewałem.
Tak.
filmie.
Kurde. No, to ja, ja myślałem, że jebnę tam.
Najlepszy. <laughs>
Bo ja też myślałem, że oni będą wciskali taki humor, że o, będą, że taki niepotrzebny humor, że nie wiem, będzie jakaś poważna walka na mieczu i nagle ha, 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 pośmiejemy się teraz, że będzie w ogóle bez sensu.
Jak w kosmicznych jajach, że będą, wiesz, pierścień, pół, kurde.
No. A to fajnie zrobili. Ja kurde, jak ja, ja jebłem, jak zobaczyłem tego, tą okejkę.
No.
<laughs> To było dobre.
No, no.
Zmienił się dla mnie, wygląd złych się tych zmienił w tym filmie.
Wygląd na list.
Duszyć ludzie!
Tomek, Tomek dzisiaj, jak mu zobaczył zdjęcie, wysłałem mu, jaką koszulkę sobie kupiłem specjalnie na premierę, napisał mi, oby się nie okazało, że ten gość będzie pedałem. Co się okazuje? No gość wygląda jak pedał. No, no gościu po prostu tylko zdjął maskę. On nie wyglądał, wygląda, nie wiem, no mogli jakiegoś innego aktora wziąć.
Bo on się wydawał do Harry'ego Pottera, jak syn Snape'a, nie kurde.
O, o!
No bo ja miałem takie wrażenie, to był syn Snape'a, kurde.
Tak. Syn Snape'a.
No ja nie wiem, a on to zdjął, ja, jak, jak zdjął ten gość maskę, ja myślałem, no Boże, co ty kurde, syn Snape'a?
Ja zupełnie nie pamiętam. <laughs>
Nie, ja, myśl, ja myślałem, nie, ja myślałem, że on będzie miał
No ja myślę... <laughs>
No.
jakąś poharataną twarz.
Ja też myślałem w
Ale, ale teraz
I po, po co mu ta
ogóle.
właśnie będzie, bo jest blizna, teraz będzie.
maska? No teraz tak, no to... A teraz pewnie będzie bez maski.
Ale i tak był słaby.
No to maską, on tą maską się podniecał, wiesz, Vaderem, bo to było widać na tym trailerze, bo ta maska była nie bez, nie bezpośrednio tam pokazana.
No. Specjalnie maskę dali.
Jak dla mnie to jest jedyny, jedyny minus tego filmu.
Coś ty. A, a Golumo...
A i...
Golumo Voldemort?
No to właśnie o nim mówimy.
Duży Golum, to w ogóle w H D on, kurde, jaki był wielki.
A że, a że ten wielki, tak jakby, kurde, żył w państwie islamskim i ktoś go oblał kwasem.
A, no, to ciekawe, co to jest.
Bo, bo, bo powiedział na ulicy, kurde, nie wiem.
Bez kitu, kurde. Ale oni się w ogóle dobrali, to był jakiś Golu, Golumo, Golumo Voldemort ze Snape'em, kurde, się dobrali tam. W ogóle ten gość,
Ciekawe w ogóle ten gość, skąd on się wziął, no bo przecież nic o nim nie było wcześniej, a wygląda na starego.
bo oni zrobili, no oni robią, oni wszystko, bo bez kitu, on, on też się wziął w ogóle na starego, to dlaczego on
Możliwe, że...
No właśnie.
nie był jakby imperator? A przecież tylko trzydzieści lat minęło, on nie wygląda trzydzieści lat.
<laughs> To dziecko imperatora.
<laughs> Chyba że w tej pierwszej oryginalnej e, trójcy Star Warsów było tak, że oni tam to był, ten, to był ten rodzaj filmów, że nie trzeba było wciskać wszystkich wątków, żeby ten film wszystkim się podobał.
Mhm.
Ten film, ta saga była fajna.
Tak.
U, Tomek chce powiedzieć coś, wow.
Te filmy były robione dla konkretnego odbiorcy, po prostu dla fana.
<laughs> Ale właśnie przez to były zajebiste, bo one opowiadały konkretną historię.
I był wątek miłosny, i był wątek taki, i taki, i to było konkretnie.
No, Han był śmieszny i tak dalej, i tak dalej.
Ale nie był wciskany na siłę.
Na siłę nie.
On był idealnie wtedy dopasowany.
Tak.
I w tej, w tej części siódmej myślę, że też nie, nie został wciśnięty na siłę, no.
No, no nie siła, bo ja myślałem, że też więcej będzie.
Nie, nie, ja mówię, w ogóle nie ma wątku miłosnego w tej
No w sumie,
Znaczy jest taki, taki
części.
ale to wszystko wiadomo, o co chodzi, nie?
pseudo zaczęty, bo mi się zdaje, że, te, że to nie podobało się ludziom w tych pierwszych trzech częściach, że tam sobie był... To był film o, o rozterkach Anakina cały czas. Jemu było źle, on tam zabijał, jemu znowu było źle, tak? A tutaj, kurde, ja siedziałem i o kurde, patrzyłem, co będzie dalej. Ja pierdolę.
Film trzymał mnie w takim napięciu, że nie było świata dookoła.
Zapomniałem.
Film jest dość długi, znaczy dłuższy niż normalny, ale mi się wydało, że się szybko skończył.
Gwiezdne Wojny zawsze, zapamiętajcie, raz na zawsze, zawsze są za krótkie. Zawsze. Mogłoby być tak, że zrobiliby cztery godziny film i może byłoby tak w miarę.
Znaczy, może nie to chodzi, że za krótki, tylko ja wiedziałem, że się mało wyjaśni. No kurde, ja wiedziałem, że będzie za mało czasu, było dużo wątków.
Niby wyjaśniło się dużo, ale mało.
Czyli jest tak jakby było równocześnie zimno i ciepło.
Bo to było po prostu... <laughs>
<laughs> Więcej koców i mniej koców.
<laughs> No.
Film polegał na budowaniu tego nowego świata.
Tak.
No.
I bardzo dobrze. I o to chodziło. Mam nadzieję, że długo nie będziemy musieli czekać na kolejną część.
Oj, wątpię.
Pewnie co najmniej dwa lata.
Czekamy na y, ósmą, dziewiątą, dziesiątą, jedenastą, dwunastą.
Rok albo dwa, no minimum.
No i równolegle...
Teoretycznie Lucas miał przecież w cztery ten, cztery trylogie w zanadrzu. To jest dopiero trzecia.
Hmm.
Start.
Yy, dobra, teraz ja wam zadam pytanie. Jak oceniacie yy, pana J J Abramsa w roli reżysera Gwiezdnych Wojen?
Mój wygląd zajebisty.
Jak sobie poradził?
Może nie tyle J J Abramsa, co jak... Yy, bo ogólnie był motyw, że ludzie się bali, że jest J J Abrams i że to jest Disney. Ludzie się bali, był taki fajny obrazek.
To jest mega połączenie.
Był taki fajny obrazek, jak w filmie był ten atak szturmowców. To przerobiony był ten obrazek w internecie, że ci szturmowcy mają na maskach tego Goofiego.
<laughs>
<laughs> Ja pamiętam dobry komentarz pod zapowiedzią Star Warsów, że J J Abrams, Disney, róbcie z tym, co chcecie, tylko błagam, nie śpiewajcie, kurde, bo wszyscy się bali, że to będzie Disney, że zaraz, nie wiem, oni zaczną tańcować.
Mam temat!
<laughs> No, no, no.
Mam temat!
Ludzie też się bali, że przez to, że to nie będzie Lucas Arts, tylko będzie Disney, to to nie będą Star Warsy. Ja, i, to, I to oni mieli uzasadnione, uzasadnione obawy, widząc to wszystko, widząc ten miecz niestandardowy, że to też może być jakaś bajka.
Mhm.
Ja też się bałem, że przez to będzie to złe.
Ale fajnie wyjaśnione jest. Ja już... Ja miałem duże obiekcje co, co do tego miecza, ale teraz yy, do czego się przydaje i jest, yy, jest
<laughs> Wiadomo, do czego się przydaje.
Oh yeah!
spoko.
<laughs> Do czego się przydaje krótsza część?
<laughs> Oh yeah. Ale powiem, że tak. Oglądaliście taki film John Carter?
<laughs> Oglądałem. Parę razy w zasadzie.
Yy, tak.
<laughs> Pięć.
I to był film właśnie Disneya i tym filmem, yy, teraz można powiedzieć, tym filmem właśnie oni przymierzali się już do, do Gwiezdnych Wojen. Oni już wtedy wiedzieli, że będą robić Gwiezdne... Pomimo to, że to, to było jeszcze przed wykupieniem praw od Lucasa, oni się tym filmem y, sprawdzali, czy ludzie to kupią, czy im się spodoba, bo oni chcieli sprawdzić, czy, czy podołają tym Gwiezdnym Wojnom. John Carter im się udał, Gwiezdne Wojny uważam, że im się udały. Jeżeli chodzi o pana J J Abramsa, yy, szapo kurwa, yy,
Szacunek dla gościa.
Plus jeden.
i plus osiem nawet. Nie, bardzo fajnie, naprawdę. I Losty mi się podobały.
Nie wiem, czy to dało się zrobić lepiej.
Star Treka nie oglądałem.
No, gdyby...
Znaczy trudno by było, trudno byłoby to zrobić.
Gwiezdne Wojny mi się podobały.
Znaczy łatwo, było, łatwo byłoby to zepsuć.
Ja nie mogę powiedzieć wiele złego na temat tego filmu, bo, bo naprawdę mi się podobał.
No. Bardzo... Nie, grzechem byłoby mówiąc, że to był przyzwoity film. To był zajebisty film.
Tak. dwanaście na dziesięć.
dwanaście na dziesięć z wartką akcją. W ogóle akcja się nie kończyła. Yy, ciągle coś nowego, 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 nowego. Otw- po prostu z otwartą gębą się to oglądało.
I na końcu było gruntownie pierdnięcie.
Było jak trzeba.
Kurde. A to jak było, jak, jak słyszałem jakiś szept, jak było to pierdnięcie, to była cisza. Nikt nawet nie piernął na sali, zauważyliście to?
No.
Była cisza.
Mhm.
Wszyscy patrzyli. Ogólnie ciekawe jak to będzie, bo ogólnie ten, ta część to jest takie... No tam się dużo działo, ale to jest ogólnie duży wstęp do tego, co się będzie działo w kolejnych częściach. Bo to naprawdę ta część to było tylko pokazanie co, gdzie, jak, kto kim jest.
Tak.
Chociaż nie można powiedzieć, że to jest y, film typu zabili go i uciekł, bo naprawdę według mnie on miał fabułę. Ja byłem zaciekawiony, co tam się zdarzy.
No miał fabułę.
No. Tak chłonęło się każdą minutę tego filmu, bo ten film był tak dynamiczny, tak się ciągle coś działo, że po prostu ledwo człowiek nadąża z akcją, z ogarnianiem tego, bo ciągle jest akcja. Nie ma tak, że jest akcja, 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 później dużo, dużo, dużo nic, jakieś tam gadanie, pieprzenie, kurde, pierdolenie, już powiem, powiem, dla was gimby, pierdolenie.
Uuu. No bo...
Tego tutaj nie spotkać.
<laughs> Nie, to było cały czas akcja.
No nie.
No bez nie było takiego, mało było motywów.
No.
A jak były motywy, że gadają, to tylko było motywy wyjaśniające w ogóle co, kto kim jest, więc to kogoś, to kogoś interesowało, a nie, tele, nie robili telenoweli.
I one były ciekawe. My się teraz z wami będziemy żegnać. Dziękujemy wam bardzo. Postaramy się częściej, to jest nasz pierwszy vlog i postaramy się częściej wrzucać odnośnie nie tylko filmów, ale także i gier.
To nie będzie.
Zbliża się premiera oczywiście Kapitana Ameryki Civil War. Na pewno, na pewno myślę, że po tym, po tym coś wrzucimy, ale to dopiero w maju, także do, do, do tego czasu na pewno się jeszcze zobaczymy nieraz, mam nadzieję.
Chciałbym się wybrać, oczywiście.
Yy, może koledzy coś jeszcze powiedzą.
Czyli w skrócie, jeśli podoba wam się to, co robimy, chcecie takich materiałów więcej, to możecie albo zlajkować ten film, albo skomentować, ewentualnie napisać wiadomość, bo chcielibyśmy takie coś robić więcej, niezależnie czy to będzie dotyczyło gier czy filmów, niezależnie, jeśli takie coś wam się podoba, dajcie o tym znać.
Musimy wspomnieć, że jesteśmy w Chełmskim Domu Kultury yy, i oto oni nam udostępnili miejsce to magiczne, gdzie możemy yy, nakręcić ten materiał dla was.
Propsik. Z plakatami.
To są nasze początki, musicie nam wybaczyć wszelkie niedociągnięcia. My się widzimy kolejnym, w kolejnym filmie, także do zobaczenia.
Cześć.
Ja też się z wami już żegnam. Dajcie znać, czy materiał się wam podobał. I oczywiście zapraszam do oglądania moich innych filmów. A póki co to trzymajcie się. Na razie.
Nic wydobyć.
Nowe poradniki do Gothica.
Nie.
<laughs>
Co ty sobie poradzi? Ta gra już umarła!